Paradentoza. Zmora wielu ludzi, a może i wielu pokoleń. Dotyczy to w pierwszej kolejności młodych ludzi. Jeżeli dopuszczą się zaniedbań, czy ewentualnie dojdzie do sytuacji, gdzie leczenie będzie zbyt późne lub ewentualnie źle prowadzone, skutki mogą być opłakane. Najkrócej mówiąc, po prostu dojdzie do wypadania czy wykruszania zdrowych zębów, czy ewentualnie konieczność ich usuwania. Cofając się w daleką przeszłość, gdy byłem młodym człowiekiem, powiedziało mi się kiedyś: najlepszym nauczycielem jest życie, skoryguje każdy błąd i to jest tylko kwestia czasu, kiedy to nastąpi. Przeglądając materiały na YouTubie, spojrzałem między innymi na temat paradentoza. I myślę, że warto z tym tematem się zapoznać, a szczególnie w tym momencie chciałem uczulić młodych ludzi, by jednak zapoznali się z tematem, ponieważ leczenie, to co wspomniałem wcześniej, może być z różnym skutkiem, nie zawsze do końca pozytywnym. Warto więc zapoznać się z każdym materiałem, który przedstawia jakiekolwiek logiczne argumenty. Jest przy tym szansa po prostu skontaktować się ze mną, z innym radiestetą, z bioterapeutą i na ten temat ewentualnie zapoznać się z tematem. Niezwykle często słyszy się stwierdzenia medycyna konwencjonalna, medycyna niekonwencjonalna. Ale również spotkałem się z określeniem medycyna skuteczna i chyba to byłoby najbardziej właściwym określeniem. Ponieważ nie ma większego znaczenia, jaką metodę zastosujemy w danej sytuacji, ważne, aby była ona skuteczna. Problem polega na tym, że świat medyczny po prostu boi się, a niejednokrotnie nie chce podjąć współpracy z ludźmi, którzy uprawiają medycynę niekonwencjonalną, ponieważ nie posiadają stosownego wykształcenia. W tym miejscu chciałem przedstawić wstawkę filmową, która wcześniej była zaprezentowana na YouTubie. Wydaje mi się, że powinien to każdy obejrzeć, a przede wszystkim przez chwilę zastanowić się nad tym, co powiedziałem wcześniej, jakie mogą być skutki nieleczonej czy ewentualnie źle leczonej paradentozy.
Natomiast w innym materiale filmowym usłyszałem i zobaczyłem wywiad z lekarzem, który przedstawiał temat jako nie całkiem do końca groźny czy poważny. Ale proszę wyciągnąć wnioski z tego filmiku, który żeście obejrzeli, że nie zawsze i nie w każdej sytuacji aż tak fajnie wygląda, jak to było prezentowane w innym materiale, że temat nie jest aż tak strasznie istotny, czy ewentualnie jego konsekwencje nie są aż tak drastyczne. Oglądając materiały filmowe dotyczące medycyny niekonwencjonalnej, czy ewentualnie konwencjonalnej, czasami dokonuję wpisów po to, aby ktoś, kto będzie to czytał, po prostu doszedł do wniosku, że warto z tematem bardziej się zapoznać dla własnych korzyści. Aby uprawiać radiestezję w sposób profesjonalny, czy ewentualnie skuteczny, wskazane jest ogromne oczytanie, a przynajmniej dostęp. Byłoby rzeczą pożądaną, myślę, że każdy rozsądny radiesteta by sobie tego życzył, aby współpracować z lekarzem na zasadzie wymiany informacji. Ja o tym mówiłem wcześniej i powtarzam to kolejny raz. Byłyby to korzyści dla obu stron. Leczenie sterydami jest to temat wymagający całkiem oddzielnej prezentacji i na pewno dużo dłuższej niż ten filmik. Natomiast jeżeli ktoś chce skorzystać z możliwości medycyny niekonwencjonalnej, wydaje mi się, że w tym momencie dobrze by było, aby zapoznał się z moimi filmikami, które wcześniej prezentowałem. A mianowicie cukrzyca i co dalej, radiestezja z lodowca oraz inne filmiki, które w sposób przynajmniej częściowy mają za zadanie uzmysłowić wiedzę, jaka jest wskazana do uprawiania tematu radiestezji, aby mieć sukcesy i ewentualnie profesjonalne podejście do tematu, jakiego oczekują od nas klienci.